Cześć, siemano moi mili u PatAndSona, żeście zagościli, właśnie zaczynamy dzisiaj w SnowRunnera gramy. Jak widać na ekranie już jest jechanie, a ze mną Fleetstar. Świetnie się bawimy, więc go pozdrawiamy. No i oczywiście po ładunki wyruszamy. My na mapie Smithville kolejne zadanie dziś wykonamy, a w sumie może i nawet dwa. Tym różowym oto gościem. Najpierw sobie do magazynu tutaj podjedziemy. Dwa odcinki singlowe, a do tego multiplayerowe. No to jakiś czas temu już to było, już to graliśmy. No ale co innego zrobić mogliśmy. Czekaj, bo mamy części zamienne do pojazdów. <gasps> Platforma wiertnicza, wiertło. 2, 4, 5 miejsc potrzebuję. Ja to w końcu tu propsuję. Ja tego tu szukałem. Tylko części zamienne do pojazdów? Serwisowe części zamienne? A wita, wywita, wyrozumita. Ja se może aktywuję to zadanie. Co by tutaj? Długa droga. Serwisowe części zamienne, śledzenie. Start. Tak jest. No i teraz serwisowe części zamienne. Dwa razy. Dziękuję. I lecimy. A łojeny, na Fleetstara łańcuchy pozakładałem. Ja o nich zapomniałem. Ostatnio Fleetstarem po Alasce jeżdżałem. I tam oczywiście tego potrzebowałem. No ale trudno. No mam nadzieję, że nie poszaleję. Stój, stój, hopie. A gdzie jest droga tędy? A dobra, tu wyjeżdżamy i tu w drogę. Dobra, dobra, już pomału, już to mamy. Już pomału Smithville poznajemy. Oczywiście jest to, można powiedzieć, trzecie zadanie poza mapą zwiedzanie. No bo mapy zwiedzanie się nie nagrało, niestety, znaczy materiał się nagrało, ale głosu mojego się nie usłyszało. Jakieś ługi-bugi na mikrofonie powystępowały, no i bokiem lata.
Hopie! Jak ty jeżdżosz? Dobra, tam mamy punkty. Niedalekie jest jechanie, małe chwile pogadanie. No i oczywiście, co by nie było. Ja tutaj sobie na chillaucie w SnowRunnera gram, gdy tylko trochę czasu mam, no to wtedy zasiadam. A że ostatnio stwierdziliście ostatnio, trochę to dawno temu chyba już było, bo ja ten odcinek nagrywam, nie da się ukryć, wcześniej, jest okres świąteczny i w sumie właśnie, na kiedy my to? Na poświętach, przed Sylwestrami to chyba gramy, więc serdeczne życzenia składamy. Oczywiście, mam nadzieję, że święta udane były, gwiazdory Boga... O ciulu! 6 oponów rozdupcył. Jak on tylko cymo. Znaczy 3. Nie, no opon ma więcej, bo ma 4, 8, 10, tak? Na zestawie. Ale 6 na jednym razie rozdupcył, już nie mówiąc... A weź ty, chłopie, zarzuć tego napęda. Zarzuć napęda i lecimy. I nie śpimy. Tylko coś my byśmy ładunku nie zgubiliśmy. Dobrze, że HDS-a mamy, to w razie coś sobie to pozbieramy. Aczkolwiek jak ładunek zgubimy, to na pewno się wywrócimy. Dawaj, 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 nie przestawaj. Tutaj sobie terenówką pojeżdżałem, gdy tę mapę tu zwiedzałem i gdy po to zadanie tam właśnie odebrać jechałem. Dobra, weź puść ta lina, bo ja nawet nie widzę miód malina, gdzie to mnie tu trzyma. Aha, tak, tam to na pewno się możesz zaczepić. Tam to na pewno ci pomoże. Ożeż panie, ożeż Boże. No i dobra, już to mamy, już ładunkiem zarządzamy. Bier mnie tutaj, bier mnie to. Akceptuję, dobra robota, dziękuję. Dalej sobie podróżuję. Tu dalej Chevroleta jeszcze mamy, jeszcze chwilę se pogramy. Na lawetę go załaduję i przewieźć do bazy spróbuję. Jeno U, Q, U, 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 urde, wafelek.
Ale tu droga, nie byle jaka. No skubać tutaj ptaka. Dobra, gdzie unego tu pochowały? Gdzie? Nie dupnij się, hopie, bo będą jaja, ale się zawiesił na tym drzewku. Ale fuksem się udało. Tylko wywita, wyrozumita. O, jest Chevrolecik. Jest Chevrolecik. I z tego, co na mapie w niego klikałem. O kurde, to my tu aż tak bokiem. O, nie, nie. Kurde, w ostatniej chwili ten korzeń ujrzałem. No. No chytej, że ta skrzynia. Malina. Tego mam nadzieję, że on do mnie należy, nie? O, odkryto nowy pojazd. Super. Cieszą mnie takie słowa. Taka właśnie moja mowa. Dobra, tylko jest pytanie. Będzie tutaj ładowanie. Czy my ino radę damy? Czy my tutaj pojeżdżamy? A, podjadę sobie jak najbliżej. Okej. Jeszcze daj trochę. Dobra, cyk. No i mamy. I ale odpal tymi, przywróć. Nie, no moment, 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 moment. Weź. Przecież my tu musimy to. To, dawno mi się żurawia nie używało. Czyżby tak to... Nie, no weź, hopie. Weź go z dupcy. O, tu. Za środek. No. Dobra. I lecimy. W górę, w górę. Czy on na lince go podnosi? Nie, dupnął go. Dupnął go do góry. Okej. Okej. Teraz klawiszów nie podupcył. Okej. Prawie już to mamy. Czym tutaj teraz obracamy?
Na dół. Chłopie miły. Oj. Czy on tak? Taki będzie gościu? Nie byle jaki. No, dawać chłopaki. Kurde, dziwnie trochę załadowany. Ale spróbujmy, spróbujmy. Załaduj ciężarówkę. Okej, ciężarówka załadowana. Przywróć żuraw. Okej, mamy to. My to mamy. No to spróbujemy. Na bazę. O, pojeżdżamy, tylko coś my byśmy... Właśnie, w te kolejny... Nie, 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 nie. Coś my byśmy te kolejny sprawdziliśmy. Bier mnie ta lampyczka. No. Coś my byśmy go nie zgubiliśmy. Okej. Powolutku. Pomalutku. Nie, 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 nie. Starczy, starczy, starczy. Puszczaj mnie ta lina. Miód malina. Kurde, ale one se tu drogę powymyślały. Co by tutaj... O, o. Nie! Trzymaj. Trzymaj się! Kurde. Ale motorynka... Tylko... No. Wydupcy się. Ty, ciężarówka na boku leży. Czekaj. Ale... Czekaj. Patrz. Bo ty... O! Cyk. Mamy to. I piąteczka. Będzie z tego jaka tu dzieweczka. Czekaj. Aha, teraz mi się ten. O. Ale mnie to tutaj szpcho.
Ty. Podniesie się? Ja nie wierzę. Kiedy jeżdżę na rowerze. Bier mnie tam. Łociulu ty. Ale no przywróć mnie żurawia. Ty, najlepsze, że ta malina... O, ale aha, bo ty wsteczny tutaj wduszasz. No. Teraz podstawowe jest pytanie, czy w Chevroleta będzie dobre targanie. Dobra, zobaczymy, czy my tutaj coś zrobimy na szybkości żuraw. Odpalimy. Dobra. I steruj. No, niby to poleciało. Niby tak by to chciało. Tylko co by się klawiszy nie pojumało. Dawaj, góra. Ale nie ma opcji. Nie ma opcji. No teraz to już w ogóle nie ma opcji. Bo się kurde mi wdupcyć pod dupę chciało. No nie, na wstecznym. O. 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 Tak to właśnie tutaj szło. Dobra. Szybko jeszcze cyk. Kotwicę. Ale nie ma opcji, żeby on go tak podniósł, nie?
No obkręcajże się, dziadu. Czekaj. O, o, o. Fidiflo. Czy on może radę do? O, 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 o. No musimy go skrócić. Tak, tak. Nie, nie, nie. O Jany. Dobra. Cicho. Już to... A, bo ja cały czas... O, wydupcę zaraz całą ciężarówkę. No co on mnie tu odpierdziela? Co za jedna ta cholera teraz w górę. Ja nie wierzę, co tu się dzieje. Ale... A dup w ten dziób. Bier mnie to odcepiej, bo... Kurde, o. Tak pięknie to tutaj chciało. Tak pięknie to prawie działało. Przywróć żuraw. Aha. Fajnie. Serio? No. Drzewa. O kurde. Teraz jeszcze żurawia mi tu wydupcył. Przywróć żuraw. Weź ty chopie trochę podjedź, bo inaczej to my tu nic nie zrobimy. Bier go na hola. No. Co jeszcze? Co jeszcze go na hol zabrać nie możemy? No co ty tutaj mi...
Co ty mi tutaj? Ługi bugi, odcinek miał być niedługi. A tu niestety standardowo się zdupcyło. O, teraz mamy. Dobra. No i sobie pojeżdżamy. Dawaj mi tu, chodź tu, dziadu. My stąd wyjeżdżamy. Mam nadzieję, że ten Chevrolet jest mój. Nie? Mam nadzieję, że na darmo go nie torgą. Ale no jakby nie było, nie? Tu jakbym go wiózł, to on by mnie tam z tej góry na sam dół starg molił. Nie chciałeś na górze, pojedziesz na róże. Znaczy na sznurze, o! No ale niestety, tego się spodziewałem. To już na samym początku przewidywałem, że przy tych kolejnach to tak zrobimy, że niestety się wydupcymy. Ale paliwa poszło. No łodciula. Łodciula do fula. O, dobra, trochę się zdupcysz od wody. Umyjesz się, hopie, nie martw się. Tam się nie przejmuj tym, że trochę wody ci do silnika naleciało. Co by tu nie było mało. Dawaj, nie przestawaj. Ale może... O dziób! Ten dziób, co on zadupcył? W błoto? Oj, targaj ta maszyna. Targaj ta maszyna. Już tutaj asfaltu za chwilę nie ma. Dobra, my to na garaż targamy, a ja w tym momencie dziękuję za oglądanie. Już w tym momencie zapraszam na kolejne spotkanie, które niebawem na kanale. My bawimy się ciągle, bawimy się wspaniale, więc życzę wam miłego, udanego i hucznego Sylwestra. No chyba że zapis później się oglądało, to szczęśliwego nowego roku życzę wam śmiało i do następnego, do usłyszenia. Trzymaj się, cześć!